Ale...
Witam serdecznie w imieniu swoim i mojego brata Kajetana. I nagrywam, słuchajcie, drodzy Państwo, drodzy goście, drogę na do Żłobizny, na nasze Brothers Party nineteen twenty. Witamy Kajetana. Pokaż się.
Nie, nie chcę wrzucić wideo.
Dojeżdżamy, idziemy od strony brzegu ulicą Włościańską i dojeżdżamy do ronda. Yy, przypominam, że to jest droga dojazdu do leśniczówki znajdującej się w miejscowości Żłobizna. W tym momencie dojeżdżamy do ronda. Chyba jedynego w brzegu. Mijamy zjazd Wrocław, mijamy zjazd Skarbimierz i wjeżdżamy w wjazd Pępice.
A w ogóle wiecie, co to jest? Bo ja sam nie wiem.
Bijemy rekord prędkości i jedziemy dalej.
To jest tutaj chyba, nie? Jakaś.
Co?
Bo tu jest.
Chyba na zakręcie, tylko uważam, że może coś wylecieć z prędkością.
Gdzie to jest pole jakieś? Pole.
Ja nie wiem, jak polna?
Chociaż?
Weź teraz z nami jedziemy, weź coś zrób, awaryjne albo coś.
Najwyżej się wrócimy. To jest tam, tam.
Jedziemy dalej, cały czas jedziemy prosto. Ciekawostką jest to, że sam nie wiem, jak tam dojechać. <laughs> A wam chcemy to ułatwić. Jest strasznie długi film, nie wiem, czy ktoś będzie oglądał w ogóle. Oglądacie? Mijemy Passata P pięć, F L. A po prawej stronie robią drogę.
Kolejka dla tych, co wytrwają do końca filmu.
I nagroda na końcu. Żłobizna, nie Pępice. Mijemy bardzo ważny punkt. Krematorium po prawej stronie. Minęliśmy.
No zaraz łokieć mi przy tym Tutaj.
Cały czas idziemy prosto, prosto, prosto.
O, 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 dupa.
Gdzie? Co, przyjechaliśmy?
Nie ma nic, nie, nic nie ma.
Jak co, kierunek jak skręcasz.
No raczej weźmiemy, tu wjedziemy i zobaczymy, co tam wyjdzie.
I tutaj teraz podziwiamy Biedronkę, czyli Yy, miejsce przewozowe.
Eee. Wracamy się, czy jedziemy dalej zobaczyć? Chyba się wracamy tam na to...
A ty nie wiesz, gdzie to jest, tak?
Na tą polę. Ja totalnie nie wiem. Ale miał być jeszcze przed krematorium, nie?
Przed krematorium? No to była ta droga, co tam ten, ta polna była. Na zakręcie. Co ty robisz, kurwie? A ja zepsuję samochód, ale zabieraki są do wymiany, chłopie. Aż się zrętwiast to.
Zaraz będą felgi do wymiany.
Poczekaj, teraz nie wiem, czy nagrywać, no stop, no bez sensu. Nagrywać?
Dodaj stop?
Nie.
No nie, zaraz wjeżdżamy. Dwie sekundy.
Czy no teraz to nikt w ogóle nie znajdzie tej drogi. Dobra, jedziemy dalej. Wracam na drogę, idziemy w drugą stronę. Po tym filmie na pewno nie dojedziecie na, to, na wyznaczone miejsce, jestem przekonany.
Będziecie krążyć tu, tam z powrotem.
Jeszcze raz tak, jedziemy my z powrotem w stronę brzegu. Teraz po lewej stronie robią drogę. Po lewej stronie, proszę bardzo. I mijamy znowu krematorium. Po lewej stronie.
Gdzieś to było, czy gdzie to było?
Na zakręcie. Za zakrętem.
Dojdziesz?
Kolejny rekord.
Gdzie to jest?
No zaraz tu zaraz będzie. Tu stop, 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 w prawo. Skręcamy w prawo.
O, jaki płoń. Oj, oj, oj.
Czyli jadąc od brzegu, będziemy przed zakrętem skręcać w lewo na drogę gruntową, taka jak tu jest na filmie. Proszę bardzo.
Jak na razie, bo jeszcze nie wiem, czy dojedziemy.
Będzie wieczorem, więc nie wiem.
A dobrze, tu jest tylko jeden zjazd, dobra, to spoko.
Idziemy drogą gruntową.
O,
Skręcamy na drodze gruntowej w prawo i idziemy cały czas prosto. Może wam się wydawać, że to jest droga donikąd, jednak e, tą drogą e, dojedziecie do miejsca, w którym odbędzie się Brothers Party nineteen twenty Showtime, e, podczas którego właśnie będziemy świętować urodziny Kajetana, Wel, Kudłaty Rajbany i moje. Tak jak on jeździłem w wieku dwunastu lat w książkach po polach. Jesteś kretynem. Ja w ogóle nie dbasz o...
o bo zgubiłem właśnie.
Ej, ja ci nie dam pięciu stów. Oddajesz mi za malucha, bo jak tak traktujesz ten samochód, to ja to już ja nie chcę go mieć.
I tak mi ich nie dałeś, pięć.
No ale co?
Tak mi ich nie dałeś.
No i tak mi się nie dał. To jest to? Wygląda, to jest leśniczówka.
Nie, tamto.
A nie, chyba leśniczówka jest chyba w lesie, więc...
Srana droga.
Nie martwcie się, jeżeli jedziecie tą drogą, to znaczy, że jedziecie dobrze. To jest droga gruntowa, od gruntu.
A tu jest sąsiad, który może przyjść na...
Po prawej mamy dom, biały dom i stóg siana.
Oj, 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 oj.
Jedziemy dalej, jedziemy dalej i trafiliśmy, bardzo dobrze.
Trafiliśmy. Jest właściciel.
Po lewej jest, jest leśniczówka.
Ten przyjechał. Zmieścimy się?
Dobra, weź ten, wyjście nagram jeszcze. Siadamy.
D H L nawet dojeżdża.
Dobrze, czyli tak, yy, stamtąd przyjechaliśmy tu, to jest wejście. Kończymy?
Zobaczymy.
Kończymy. Dobrze wyglądam?
Co będzie w środku, to się okaże.
Dobrze wyglądam? Muszę się nastawić, muszę się... Nie widać mnie.
Idź do fryzjera.
Do widzenia. Żegnam was serdecznie, do zobaczenia na Showtime Brothers Party nineteen twenty. Do zobaczenia.